Siemano, siemano, Glitch na X P Fortnite, zostaw łapę, zostaw suba, pamiętaj o kodzie. Kiedy jesteśmy na mapie, lecimy sobie tutaj, bierzemy sobie grapplera w tym oto miejscu. Cyk, lecimy sobie do tamtej postaci w tamtym oto miejscu. Kiedy dobiegliśmy do tej postaci, tutaj podchodzimy sobie do niej, budujemy jedne schody, buduje, tutaj przeszukujemy. Cyk, głowę jej przeszukujemy. Teraz dostajemy małe ilości expa. Lecimy sobie teraz tutaj w ten oto róg na te schody. I budujemy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Podłoga, raz, dwa, trzy, cztery. Podłoga, raz, dwa, podłoga. Teraz tutaj będziemy gdzieś mieli sekret. Sekreto jest. Przeszukujemy sobie to. Teraz nas teleportuje. Ja mam jakieś błędy tutaj na tej mapie, ale to się wszystko da opanować. Wychodzimy sobie stąd. Dokładnie tutaj. Cyk. I lecimy sobie w tamto to miejsce, gdzie jest ta farma cała. Tutaj. Gdzie jest ta farma. Cyk, cyk, cyk. Podchodzimy sobie tutaj. To to miejsce. Jak jesteśmy tutaj, budujemy raz, dwa, trzy, cztery. Podłoga raz, dwa, trzy, cztery. Yy, podłoga. I tutaj powinniśmy mieć gdzieś sekret, bono X P. Jest, przeszukujemy. Lecimy sobie tam jeszcze raz w tamto oto miejsce. Dostajemy teraz duże ilości expa. Lecimy sobie tam jeszcze raz. Cyk, cyk, cyk. Dobra, jesteśmy. Przeszukujemy sekreto. czterdzieści tysięcy expa już dostaliśmy. Lecimy sobie tutaj ponownie. Cyk. I lecimy sobie teraz do tej wieży z tym pomidorem. Tamto to miejsce. Tam będziemy również mieli przycisk do zdobywania expa. czterdzieści tysięcy expa już dostaliśmy. Teraz wchodzimy sobie tutaj. Tutaj mamy tego pomidora, skakujemy tu. Cyk. I tu mamy X P. Przeszukujemy sobie to i dzięki temu dostajemy expa. Ja dziękuję wam za film, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!